Witajcie, tutaj Tomek Politowski, trener personalny od dwóch lat, z wykształcenia nauczyciel wychowania fizycznego, były koszykarz, obecnie trener personalny. A propos techniki, którą dzisiaj zobaczyliście, którą również zdołałem przećwiczyć, jest prosta, ale ta prostota jest troszkę zgubna, ponieważ bardzo fajnie działa cały gorset mięśniowy, przy czym jest to bezpieczna technika, którą, którą polecam i myślę, że wykorzystam nie raz, nie dwa w swoich treningach, czy trenując samemu, czy dzieląc się tą wiedzą z klientami, wzmacniając ich gorset mięśniowy. Także na pewno, na pewno jest to fajna sprawa i polecam. Ćwiczenia nie są trudne, nie są, nie stwarzają zagrożenia dla, dla wykonującego ćwiczenie. Przy czym ich intensywność można dowolnie regulować i na pewno spalanie tkanki tłuszczowej będzie tutaj występowało i jest dobre do, do, ta technika jest dobra do spalania tkanki tłuszczowej, na pewno.